Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Możemy razem stanąć i wołać o moc Bożą. Przyjdź, Duchu Święty. Każdego z nas umocnij, nasze rodziny, tam gdzie dzisiaj będziemy, abyśmy przynosili moc Bożą, Ducha Świętego. W Ewangeliach trwamy w ostatniej wieczerzy. Na Eucharystii Jezus pod koniec już woła o jedność. Dzisiaj ta modlitwa przychodzi na apostołów. Jezus mówi: Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś. I ustrzegłem, aby nikt z nich nie zginął. Jezus woła za swoimi apostołami. Woła, bo wie, że jak uderzą w pasterza, owce się rozproszą. Od razu jest jakiś ból i ciężko ich zebrać na nowo. Jezus dokładnie o tym wie i prosi, woła o to, żeby byli jedno, tak jak gdy Jezus był z nimi. Natomiast uderzenie w jedność to nie jest tak, że to jest uderzenie, że my mamy wszyscy tak samo myśleć. To jest uderzenie w serce. Gdy Jezus mówi o jedności, mówi o miłości wzajemnej. Miłości wzajemnej. Mówi o tym cały czas podczas ostatniej wieczerzy, co chwilę, jak refren, żeby w nim trwać. Trwać w Jego przykazaniu. A jakie przykazanie daje? Przykazanie miłości wzajemnej. Między uczniami. I tam właśnie w serce wkłada się, wkrada się rozłam, wkrada się myślenie o, o sobie nawzajem złe, o przypisywanie komuś złych intencji, uważanie, że jest złym człowiekiem, że trwa w grzechu i tak dalej. Pokazywanie kogoś jako złego. I to jest wchodzenie złego ducha w nasze serce. To łamie jedność. I Jezus doskonale o tym wie. Ilekroć apostołowie tak się zachowywali, Jezus to jakoś wyrównywał, pokazywał im, że nie o to chodzi. Chcieli komuś zabraniać, nie zabraniajcie im. Kłócili się, wchodził w to, żeby się nie wywyższać, pokazywał dziecko, żeby się uniżyć. To się działo, gdy Jezus był z nimi. Później, gdy go zabrakło, no to jest rozproszenie, brak wiary, brak jedności. Jedność jest ciągle atakowana. I zapraszam, żebyśmy wołali do Boga o jedność, ale w tym rozumieniu miłości między nami. I wołali o nawrócenie naszego serca, abyśmy na, ka- na każdego człowieka patrzyli, że ma dobre intencje. Może gdzieś coś inaczej rozumie, inaczej widzi, ma inaczej, inne poglądy, ale chce dobrze. I, i myślę, że to jest nam bardzo potrzebne. Nasze nawrócenie, aby widzieć w drugim człowieku dobro. Błogosławię Wam z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie dużo radości w sobie. Niech Duch Święty nas prowadzi do dobra i przemienia. Poniżej teledysk Mocnych w Duchu. Zapraszam, żeby kliknąć, pomodlić się jeszcze dalej. Wołajmy o Ducha Świętego i przygotowujmy nasze serce. Do zobaczenia.